Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem zaprezentować kolejny ciągnik rolniczy. Tym razem jest to John Deere serii R 6140R. Ciągnik z 2013 roku. Jak wygląda i funkcjonuje, zobaczcie sami. Ciągnik ma przebieg 5948 godzin pracy. Pochodzi z serwisu John Deere'a, przebieg udokumentowany. Wyposażony w amortyzowaną przednią oś, przedni tuz, amortyzowaną hydraulicznie kabinę, także klimatyzowaną, klima działa. Ciągnik chodzi bardzo dobrze. Posiada komplet zaczepów transportowych. Dolny zaczep całkowicie nowy. Użytkownik nigdy go nie używał i oddał w momencie sprzedaży maszyny. Izobus, 6 wyjść hydrauliki, 3 pary. Kabina w żadnym stopniu nie zniszczona. Oryginalny, nieobszywany fotel kierowcy, podobnie fotel pasażera. Czysta, piękna podsufitka. Radyjko działa. Wyłączę, bo potem będą mnie ścigać za prawa autorskie, że wykorzystuję radio do nagrywania filmów, co nie jest prawdą. Ostrości nie może złapać, jest. 5948 godzin pracy. Skrzynia Auto Power. Chodzi świetnie. Spróbujemy ciągnikiem kawałek się przejechać. Z parkingu zdejmuję, rewers do przodu i jedziemy. Tył, przód bez szarpania. Kabina tylko się wozi, bo jest amortyzowana hydraulicznie, jak wspomniałem.
Cerga tylko zasłonka, żeby nie raziło słońce. Pedał w podłogę i jedziemy. Muszę to jakoś złożyć, żeby to nie brzęczało mi. Po osiągnięciu zadanej prędkości ciągnik powoli nam zrzuca obroty. Jedziemy cały czas ponad 40 na godzinę. Obroty już nam zrzucił poniżej 1500 nawet. 1430 obrotów. Chodzi świetnie. Powiedzieć, że ten ciągnik chodzi świetnie, to jakby nic nie powiedzieć tak naprawdę. Chodzi znakomicie, znakomicie. Ciągnik wyposażony pod GPS. Ma na prawym kole czujnik skrętu. Maszt pod antenę, prawdopodobnie chodził z GPS-em w opryskach, bo widać w poprzedniej osi. Naprawdę chodzi ten ciągnik prześwietnie, prześwietnie. Bardzo fajnie pracuje amortyzacja przedniej osi połączona z amortyzowaną kabiną. Naprawdę jeździ się tutaj przewygodnie, lepiej niż samochodem dobrej klasy. Ciągnik osiągnął już zadaną prędkość. Obroty powoli zniża. Już zeszliśmy poniżej 1500. Mamy 1440 w tym momencie i jedziemy.
Pięknie chodzi ta maszyna, pięknie. Widoczność bardzo dobra. Prawa, lewa strona, duża, przestronna, wygodna kabina. W kabinie cichutko. No jeździ się tym wyśmienicie. Jeszcze połączone to ze skrzynią Autopower, no coś wybornego, coś wybornego. Nie bać się ludzie tych Autopowerów. W serii R nie można się tego bać. W serii 7000 też nie można się tego bać. Chodzi to bardzo dobrze. Jest przewygodne. Nie wiem, co mógłbym jeszcze powiedzieć. No a kto się boi, no to co? Zostaje Power Quad. Też bardzo dobra skrzynia. Świetna skrzynia. Prosta. Idiotooporna. Ciągnik tylko mruczy. Zapraszam do oględzin ciągnika w tygodniu do godziny 17, w sobotę od 10 do 14. Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!